Cześć, opowiem dzisiaj o sadzonce palmy, którą przywiozłem z wakacji z Turcji. Byłem w okolicach Side, to jest południe Turcji. W tamtym roku byliśmy też na wakacjach, no, też tam w tych okolicach, tylko że na północ od Alanii. No i tam niestety takich sadzonek nie widzieliśmy. Natomiast wtedy byliśmy w miejscowości Turkler, na północ od Alanii, tak jak mówię, niedaleko, 10 km. Natomiast tutaj byliśmy w Side, też jakieś 5 km od Side, no i w miejscowości Czender. No i tutaj udało się po prostu, były, tam już rosły sobie po prostu sadzonki, takie samosiejki palm. Ja dodam w tym filmiku, po prostu będzie dodane zdjęcia, niestety tam zapomniałem po prostu nakręcić filmik, jak to fajnie rośnie, ale zrobiłem zdjęcia. I taką sadzonkę sobie sam po prostu wykopałem z ziemi nożem. No i do walizki przywiozłem. Teraz tak, kiedy to wziąłem? Wziąłem to we wrześniu, w połowie września. No i taką sadzonkę po prostu. I teraz wsadziłem sobie ją do wody na parę dni. Starałem się ją tak wykopać w miarę, żeby te korzonki zostały. Jeśli chodzi o przewiezienie, to jeszcze Wam ją pokażę, jak ona wygląda. Jeśli chodzi o przewiezienie, tutaj te końcówki są suche, ale wydaje mi się, że to z tego wynika, że ona po prostu, że to one były przywiezione już z końcówki lata. Natomiast tutaj te końcówki wydają mi się zdrowe. Tą sadzonkę wybrałem specjalnie, żeby ona była taka mała. Można sobie te większe też sadzonki tam gdzieś znaleźć. I ja generalnie pokażę Wam później w następnej części tego filmiku, jak po prostu ta roślina sobie tutaj rośnie. Ja jeszcze dodam, no po prostu tu ją zaraz sadzę. Mam taką przygotowaną, dość też wilgotną doniczkę i do niej po prostu wsadzę ją. Tak jak mówię, w drugiej części filmiku opowiem już, jak ona będzie sobie rosła, ta roślina. I jeszcze Wam opowiem tylko jeszcze troszkę o rzeczach tutaj związanych z Turcją. Tam w tej miejscowości było już bardzo dużo bananowców. Były tam też już dziko rosnące bananowce. Znaczy dziko rosnące, no posadzone też, sadzonki posadzone jakoś też może dekoracyjnie. Były banany, można było sobie nawet zerwać banany. Także to też świadczyło o klimacie. Niestety nie przywiozłem sadzonek takich bananowców, a szkoda, trochę teraz żałuję, że nie udało mi się takiej sadzonki przywieźć. Byłoby do porównania z tą sadzonką tej palmy. No i sobie za jakiś czas, jak mówię, dodam filmik, jak ta sadzonka nam się przyjęła i jak ona nam dalej sobie rośnie, i omówię Wam w dalszej części. Także na razie wsadzam ją i czekam, aż urośnie trochę większa. Pozdrawiam.